Pan Grzegorz Braun, poseł, poseł na Sejm z ramienia partii Konfederacja Wolność i Niepodległość, jednocześnie prezes Konfederacji Korony Polskiej.
Kłaniam się.
Dzień dobry, panie pośle.
Kłaniam się, szczęść Boże, po latach kłaniam się widzom telewizji Rzeszów.
A nie po tak długich latach rozmawialiśmy w tym studiu. Panie pośle, na początek gra...
Dwa i pół roku temu, jak sięgam pamięcią.
To już tak czekać.
Także proszę mi pogratulować, że ten wynik wyborczy udało się osiągnąć mimo e, przysługującego mi czasu antenowego wyrażającego się cyfrą zero.
Gratulacje, ależ oczywiście. Panie pośle, pozwoli pan, że... Pozwoli pan, że...
Zero minut, zero minut, zero sekund na antenie T V P Rzeszów.
Panie pośle, zaczniemy, zaczniemy rozmawiać, czy zaczniemy się, czy zaczniemy się licytować?
Zapraszam, zapraszam. Nie, to nie licytacja, to informacja.
Chciałem, chciałem sprostować na sam początek. Przedstawiciele Konfederacji, wszystkich członków Konfederacji gościli tutaj bardzo często. Osobiście z nimi rozmawiałem nawet podczas debat przedwyborczych, nawet podczas pojedynczych.
Akurat nie ze mną.
Akurat nie z panem, mamy okazję.
Nie złożyło się. Także jeszcze raz kłaniam się po latach, szanowni widzowie w telewizji Rzeszów.
Gratuluję. Gratuluję w takim razie. Konfederacja w skali ogólnopolskiej siedem przecinek szesnaście procent.
Brawo my.
Jest pan zadowolony z takiego wyniku?
No, szanowny panie redaktorze, to postronni obserwatorzy biją brawo, ponieważ partia, której mam zaszczyt być prezesem, Korona, wykonała czterysta procent normy. Był jeden, był jeden mandat poselski, a teraz cztery.
Czterech posłów.
I uwaga, dobra wiadomość dla Podkarpacia. Pan profesor Andrzej Zapałowski jest posłem Konfederacji z rekomendacji Korony po sąsiedzku z okręgu dwudziestego drugiego.
Ale bezpartyjny. Dodajmy.
Z rekomendacji Korony.
Bezpartyjny, dobrze. Ale siedem przecinek szesnaście w skali kraju, siedem przecinek szesnaście procent, to nie jest powód do zadowolenia, bo to już słychać w samej Konfederacji.
Szanowny panie redaktorze, było jedenastu posłów i koło poselskie, teraz jest ich osiemnastu i klub poselski w stanie, w fazie tworzenia. Myślę, że to jest całkiem niezły rezultat, jak na to, wracając do tematu, że niektórym z nas przysługiwało zero minut zero sekund na antenie mediów reżimowych.
Ale to pana partia też, pana partia też spowodowała to, że nie było pana w tej kampanii. Pana Janusz Korwin-Mikke też był wycofany bardzo mocno w kampanii.
Panie redaktorze, panie redaktorze, nie chcę,
I tutaj nie, i tutaj nie ma pretensji do mediów. To był chyba układ, y, układ wewnątrz y, y, konfederacyjny.
nie chcę, nie chcę ganić zanadto pana jako gospodarza i tej firmy, ale najwyraźniej za słabo interesujecie się państwo naszą aktywnością, której, której było co niemiara i, i moje zaangażowanie w kampanię odpowiadające, odpowiadające strategii przyjętej przez sztab wyborczy Konfederacji było Z całą pewnością dla mnie osobiście wyczerpujące i zadowalające.
Dobrze. Sondażowe, sondażowe piętnaście procent. Wystarczające? Okej. Okay. Sondażowo nawet piętnaście procent. Mówiło się o tym zresztą politycy Konfederacji. Ci, którzy grali pierwsze skrzypce w tej kampanii, że wspomnę tylko Grzegorza Mentzena czy Krzysztofa Bosaka, mówili, e, przepraszam, przepraszam, Sławomira Mentzena, e, Krzysztofa Bosaka, mówili, że będziemy trzecią siłą w parlamencie, wywrócimy ten stolik.
Sławomira Mentzena. Szanowny panie redaktorze, no widzi pan, i ja takich rzeczy nie mówiłem, więc proszę mnie odpytywać jak zwykle. Proszę o ten łagodny wymiar kary z tego, co ja mówię, a nie co mówią inni, albo z tego, co inni mówią o tym, co ja rzekomo mówię.
A nie czuje się pan jednak jakoś współodpowiedzialny za wynik wyborczy Konfederacji?
A kolejna minuta tego programu leci. Porozmawiajmy o wojnie na Bliskim Wschodzie, o wojnie na Ukrainie, o rosnących cenach.
Ale ja bym chciał... Pozwoli, pozwoli pan, że poroz...
O tym porozmawiajmy, co, panie redaktorze?
Panie pośle, nie, pozwólmy, że będziemy rozmawiać jednak najpierw o wyniku wyborów, bo one są niezwykle ważne.
Śledzie po obiedzie. Śledzie po obiedzie. Obecnie czekamy na orędzie prezydenta. Zobaczymy, jakiego tam zalicytuje premiera. Za tydzień pierwsze posiedzenie Sejmu dziesiątej kadencji. To są chyba ciekawe tematy.
Kto będzie premierem?
Szanowny panie redaktorze, potwierdziła się po raz kolejny ta anegdotyczna reguła życia politycznego w post-P R L-u. Kto wygra wybory? Koalicjant P S L-u. <laughs> Więc, więc to, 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 yy, szanowny panie redaktorze, jest więcej niż pewne, że, że bez trzeciej nogi, przepraszam, trzeciej drogi, czy z rozwodem Kosiniaka z Hołownią, czy bez, nie da się umeblować tej post-P R L-owskiej scenki politycznej.
Jest pan przekonany, że jednak koalicja utworzy rząd?
I w związku z tym my, konfederaci, nasza chata z kraja, przypatrujemy się temu z dużym zainteresowaniem. Pan prezydent belwederski Duda robi oczywiście wszystko, żeby przedłużyć ten proces, dlatego że każdy dzień, w którym urzędują jeszcze ministrowie rządu Mateusza Pinokia Morawieckiego, no to jest dzień, w którym pobierają pensje prezesi spółek i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie paśniki dla cwaniaków, te wszystkie koszta, którymi obłożony został naród polski. Ceny rosną. Po nowym roku za ogrzewanie, oświetlanie naszych mieszkań zapłacimy znowu więcej, za samo budowanie tych mieszkań będziemy płacili więcej.
Panie pośle, dobrze. A co wy zrobicie wy jako Konfederacja? Bo tak, werwy, pan, werwy panu nie brakuje, złośliwości też, ale jesteście skazani na rolę, jak to przeczytałem, e, bezsilnego recenzenta.
To bardzo proste. No widzi pan, ja akurat nie czuję się, ja akurat nie czuję się na nic skazany.
osiemnastu posłów, przyzna pan, że to, to nie jest siła sprawcza.
Mam takie nieskromne wrażenie, że jestem tu u pana w programie na moich warunkach i w polityce, bo przecież mnie nie zapraszaliście i nie trzymaliście na siłę, prawda? A jednak się udało, a jednak się udało, a jednak się udało.
Osobiście pana ani nie zapraszałem, ani też nie, nie w drugą stronę.
Co byśmy zrobili? To bardzo proste. Sprzeciwilibyśmy się i położylibyśmy kres obciążaniu Polaków kosztami.
Kosztami szkodliwych doktryn, czerwonych, zielonych, tęczowych, różowych, sprzeciwilibyśmy się obciążaniu Polaków kosztami cudzych wojen.
Ale sprzeciwilibyście się? Panie pośle, nie zrobicie tego, bo nie macie siły sprawczej.
Cudzych wojen. A, no to już jest uwaga do naszych wyborców i do, i do telewizji reżimowej zwanej dla zmylenia przeciwnika publiczną.
No oczywiście, ale przychodzi pan do tej, panie pośle, przychodzi pan do tej telewizji, mówi pan, momencik, rozmawiamy ze sobą.
Zmieńcie, zmieńcie ton, zmieńcie narrację i odzyskajmy Polskę.
Rozmawiamy ze sobą, jeżeli ma pan jakie, jakieś zarzuty konkretne akurat co do mojej osoby, to proszę je wyartykułować. Jeżeli nie, to rozmawiajmy jak ludzie cywilizowani. Frekwencja nie była sprzymierzeńcem Konfederacji.
Ach, a czas leci. Pan wraca do kampanii wyborczej.
A ja zadaję, a ja zadaję pytania, na które pan nie odpowiada.
Szanowny, szanowny panie redaktorze, jeszcze raz to, że w ogóle z Podkarpacia mamy dwóch posłów Konfederacji, a nie jednego jak do tej pory. To, że korona w Konfederacji zajmie aż cztery krzesła w sali plenarnej, to, że Konfederacja ma klub, a nie koło, to chyba jest całkiem nieźle jak na tę nagonkę, ten hejt i te manipulacje i przemilczenie, któremu byliśmy poddawani.
A to nie, to nie, to nie wyborcy wystawili jednak żółtą kartkę Konfederacji za wypowiedzi Janusza Korwina-Mikkego?
Proszę zauważyć, proszę, za, proszę zauważyć, akurat nie mnie, akurat nie mnie. Proszę pytać, jak już o to prosiłem, proszę pytać o wypowiedzi innych moich kolegów pod właściwym adresem.
Jest pan przed...
Proszę mnie odpytywać z moich wypowiedzi.
Ale jest, jest pan przedstawicielem partii pod nazwą Konfederacja, która składa się z trzech członów.
Dlatego, dlatego proszę odpytywać mnie z moich wypowiedzi. Bardzo, bardzo o to upraszam.
Dobrze. Dobrze, w takim razie przechodzimy do spraw podkarpackich, które tak bardzo mocno pan akcentuje. Grzegorz Braun, okręg dwudziesty trzeci, Andrzej Zapałowski, okręg dwudziesty drugi, dwóch posłów z ramienia Konfederacji na Podkarpaciu. Zadowolony jest pan z tego poparcia?
No, to było, to było, szanowny panie redaktorze, jedno z moich marzeń. Moje marzenia się spełniły w momencie, kiedy profesor Andrzej Zapałowski wraca do Sejmu, bo przecież był tam już w latach dziewięćdziesiątych, był w Europarlamencie w, za poprzedniej dekadzie. Ten moment, w którym on wraca do polityki, to jest moment, w którym wraca, pojawia się nowa jakość, głos silny autorytetu naukowego, wojskowego, bo pan profesor jest przecież również oficerem Wojska Polskiego, nie, jest oficerem Wojska Polskiego.
Wojsk Obrony Terytorialnej, tak.
I, i ten moment, w którym będziemy mogli mówić o sprawach bezpieczeństwa narodowego tutaj na Podkarpaciu wobec zagrożeń wojennych, powiem krótko, no, szanowni państwo, ani profesor Andrzej Zapałowski, ani ja osobiście nie jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, ani żydowskiego, ani żadnego innego, tylko polskiego. I to polski interes narodowy, polska racja stanu leżą nam na sercu.
A jestem ciekaw, jak w pana ocenie będzie wyglądała ta kadencja. To będzie pełna czteroletnia kadencja?
No, wróżmy z fusów, szanowny panie redaktorze.
Przy takich różnicach? Pytam pana jako doświadczonego polityka.
Ja, ja zawsze silny, zwarty, gotowy. Ja w kampanii wyborczej zawsze się e, dobrze czuję.
I w związku z tym bez względu na to, co będzie, sądzę, że Konfederacja będzie odgrywała rolę strażnika polskiego interesu, polskiego, polskiej majętności, zamożności Polaków na Podkarpaciu wobec zagrożeń wojennych. A te zagrożenia narastają.
A skoro, skoro mówimy, skoro mówimy o przyszłorocznej, o, o wyborach, o pana gotowości do kampanii wyborczej, no w przyszłym roku dwie kampanie wyborcze.
Samorządowa, eurokołchozowa, tak jest.
A w samorządzie...
Silni, zwarci, gotowi, idziemy do tych wyborów.
No to nie mogę nie zapytać o to, czy Grzegorz Braun po raz kolejny wystartuje jako kandydat Konfederacji na prezydenta Rzeszowa.
No, dobre pytanie. No i niech ta, niech napięcie narasta, niech ta dramaturgia się buduje. Cieszę się, że pan redaktor już przystąpił do mojej kampanii, anonsując ten temat. A jaka będzie odpowiedź?
Czyli jest coś na rzeczy?
A jaka będzie odpowiedź, to czas pokaże. Obyśmy nie znaleźli się w sytuacji, w której nie będzie możliwe prowadzenie jakiejkolwiek kampanii, ponieważ wojna środkowoeuropejska na Ukrainie, ponieważ wojna bliskowschodnia w Palestynie, te wojny łatwo mogą eskalować. Widzimy, jak towarzysze amerykańscy wygaszają temat Ukrainy, cedują plenipotencję w Europie Środkowej na Niemców, swoich tradycyjnie podręcznych, a przestawiają wajchę na Bliski Wschód. Ale z tego Bliskiego Wschodu, szanowny panie redaktorze, nie chciałbym tu siać paniki, ale mogą dolecieć i na Podkarpacie irańskie rakiety, jeżeli, jeżeli wojna będzie eskalować.
Ale czy... Nie, siej... nie siejmy zatem...
Amerykanie wezwali już swoich obywateli do opuszczenia Libanu.
Panie, panie pośle, nie eskalujmy zatem, zostawmy znak zapytania przy moim pytaniu, czy Grzegorz Braun będzie ubiegał się o fotel prezydenta Rzeszowa.
Jestem, jestem, jestem posłem ziemi podkarpackiej. Jestem dumny i szczęśliwy, że w tak ciekawych i trudnych czasach mogę brać odpowiedzialność za sprawę polską na tym jej odcinku. Jestem, szanowni państwo, do waszej dyspozycji. Jestem waszym posłem, niezależnie od tego, czyście na mnie akurat głosowali. Może właśnie zwłaszcza do tych z was się zwracam, którzyście oddali głos na innych kandydatów. Wasze zdrowie, wasze życie, wasze bezpieczeństwo leży mi na sercu i wespół w zespół z profesorem Andrzejem Zapałowskim będziemy zawsze stawali po polskiej stronie.
Grzegorz Braun, poseł Konfederacji, gość telewizji Rzeszów. Dziękuję panu za spotkanie państwa, a państwa zapraszam na kolejne rozmowy z gośćmi telewizji Rzeszów.
Dziękuję uprzejmie. Z Panem Bogiem.